Witajcie. Nie mogę za głośno, bo wszędzie są pacjenci, po co mają słuchać. Z tyłu nie wiem, co tam widać. Tam są jakieś elektrody, podłączyli mnie kosmici. No i nie wiem, co tam się dzieje, naprawdę mówiąc. Szczerze, nie wiem, co tam się dzieje. 15 minut takie coś trwa. Czasami odczuwam, że takie jakby to się mówi przez mgiełkę, coś tam takie, nie wiem, szczypanie, takie coś, mrowienie, coś tego. Tłumaczyli mi na początku, że poprzez prąd to jest wilgotne, nasączone jakimś antybiotykiem, to że podobnież tam przenika przez skórę do kości. Ile w tym prawdy, nie wiem. No zobaczymy za jakiś czas, czy to będzie coś. Także kupę przewodów tutaj widać wszystkiego. Ja sobie leżę. No i czekamy na laser po tym zabiegu. Także dobra, kończę i do no i coś się